Drodzy mieszkańcy powiatu kościerskiego, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragniemy Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności oraz spokoju na nadchodzący czas.
Aby wyczekiwane z utęsknieniem święta przebiegały w atmosferze miłości i radości. Niech każda chwila przepełniona będzie ciepłem i życzliwością. Niech będzie to czas wyjątkowy i niepowtarzalny.
Życzymy Wam rodzinnej atmosfery i zadowolenia z faktu narodzin Bożej Dzieciny.
Długich chwil spędzonych na rozmowach i zacieśnianiu więzi z bliskimi.
Chwil przepełnionych kolędami, muzyką, śmiechem i wspomnieniami.
Wytchnienia od codziennego zabiegania i trosk.
Tylko radosnych myśli, lekkich jak śnieżny puch oraz wszelkiej wzajemnej pomyślności i życzliwości.
Czasu refleksji, aby przeszłość była dla Państwa nie czarna czy zła, ale przyszłość zawsze stanowiła źródło ciepła i światła.
Niech nadchodzący nowy rok upływa Wam w zdrowiu.
Niech będzie czasem realizacji marzeń, które do tej pory były odkładane na później.
Niech będzie dla Was czasem sukcesów i pomyślności.
A każdy jego dzień niech będzie powodem do świętowania.
Wszystkiego najlepszego na tegoroczne święta Bożego Narodzenia
i nowy 2022 rok.